Dzień dobry, nazywam się Maciej Pawelec i mam okazję opowiedzieć Wam o nowym Volvo V90 Cross Country, który tak naprawdę troszeczkę pokazuje, jak w Szwecji wygląda życie. To auto ma świetnie spisywać się w cięższych warunkach, jest typowym przykładem uterenowionego kombi. Musi nawiązać walkę z dosyć silną konkurencją. Tutaj Mercedes wypuścił klasę E All-Terrain oraz już bardzo dobrze znany Audi A6 Allroad. To jest naprawdę bardzo silna konkurencja, ale moim zdaniem tutaj Volvo nie ma się czego wstydzić. Jest świetnie wykończone, ma ciekawe wnętrze, do którego jednak trochę trzeba się przyzwyczaić, ale powiedzmy sobie szczerze, że ktoś, kto ma to auto na co dzień, pewnie zgłębi wszystkie tajniki, jakie to auto w sobie kryje. Rzecz, która się rzuca w oczy, to naprawdę świetne wykonanie wnętrza. Jeżeli mówimy o jakości spasowania czy materiałów, można znaleźć kilka niedociągnięć, ale to naprawdę nie jest nic, co by przeszkadzało. Centralny ekran robi oszałamiające wrażenie, jest jakimś takim nowym trendem, którym podąża Volvo. Wygląda to bardzo ciekawie, jest dosyć intuicyjne, aczkolwiek zdecydowanie, jeżeli ktoś nie miał do tej pory kontaktu z takimi urządzeniami, to wymaga po prostu chwili przyzwyczajenia. Co zmieniono w tym aucie w odniesieniu do modelu na przykład V90? Większy prześwit. Tutaj mamy do czynienia z prześwitem rzędu 21 cm. To tak naprawdę więcej niż ma połowa SUV-ów, strzelając. Czy radzi sobie w terenie? Sądzę, że Szwedzi tak naprawdę stworzyli to auto na wzór tego, co jest u nich w kraju, gdzie jednak auto o terenowych właściwościach jest potrzebne, bo 70% tak naprawdę Szwecji to są jakieś bezdroża, pola i mają najsurowsze zimy. To auto musi dobrze radzić sobie i w takich warunkach. Z tego, co mieliśmy tutaj z kolegą jeszcze okazję pojeździć, tak naprawdę ciężko określić, czy jakiś ciężki teren byłby dla tego auta wskazany. W statystycznych warunkach przeciętnego użytkownika, gdzie on po prostu wjedzie delikatnie w las, to auto jest aż nadto wystarczające. Rzeczywiście ten podniesiona sylwetka, większy prześwit tutaj wyraźnie zwiększają właściwości auta. Kilka detali stylistycznych się zmieniło. Tak naprawdę to są drobne szczegóły. Co jeżeli chodzi o systemy bezpieczeństwa? No naprawdę, jeżeli chodzi o Volvo, zawsze się chwalą, że większość, jak nie wszystkie systemy bezpieczeństwa są dostępne w standardzie. Mamy tutaj taką wielką kopułę na środku, gdzie te wszystkie czujniki, całe serce systemu są umiejscowione. Mamy radar przedni, mamy wyświetlacz head-up, który mam nadzieję, że w kamerze widać, i wyświetlacz centralny, który też informuje o jakichś zagrożeniach.
Mogę powiedzieć, że te systemy działają naprawdę, naprawdę bardzo sprawnie. Nie ma się tutaj za bardzo czego czepić. Może czasami adaptacyjny tempomat na jakichś bardzo ostrych zakrętach potrafi rzeczywiście tym autem szarpnąć, czyli przyspieszyć, bo traci z widoku samochód z naprzeciwka. Jednakże czuć, że to jest na bardzo wysokim poziomie. Kilka razy w mieście udało się zarejestrować nam działanie tego systemu, gdzie faktycznie auto nagle podjęło decyzję, żeby się zatrzymać i skręcić w prawo. Wiadomo, że kierunkowskaz wcześniej nie jest potrzebny. I system zadziałał na tyle wcześnie, że rzeczywiście mi to pomogło w podjęciu odpowiedniej reakcji. Było szarpnięcie za hamulec, była sytuacja dźwiękowa zarejestrowana oraz wizualna, także to naprawdę było na tyle wcześnie, że ja mogłem zareagować. Część systemów w innych samochodach działa w ten sposób, no, że ja bym się nie odważył w życiu tego przetestować, bo tak naprawdę to się załącza tak późno, że często stłuczka jest już nieunikniona. Tutaj jest zupełnie inaczej. Te systemy działają na tyle dobrze, że są w rzeczywistości w stanie pomóc w uniknięciu jakiejś przeszkody, czy nawet zatrzymać auto. Na ekranie centralnym mamy informację o prędkości dozwolonej, jakie ograniczenie będzie za chwilę i czy na przykład mamy do czynienia z przejściem dla pieszych. Ekran także podświetla, kiedy przekraczamy prędkość, delikatnie migając znakiem drogowym zarówno na ekranie centralnym, jak i na wyświetlaczu head-up. Z takich ciekawostek a propos systemów bezpieczeństwa jest na przykład funkcja, która potrafi zapobiec wymuszeniu pierwszeństwa na skrzyżowaniu. To póki co jest jedno z niewielu aut, które posiada taką funkcję, co tylko pokazuje, jak bardzo rozwinięty jest algorytm całego postępowania w przypadku tego samochodu. Podczas awaryjnego hamowania usztywniane są amortyzatory, aby auto zatrzymało się na krótszym dystansie, co jest potwierdzeniem, bo to auto jest w stanie się zatrzymać nawet na 34 metrach, mimo dużych gabarytów ze 100 na godzinę. Także to jest godne pochwały. Mamy także asystenta linii. Kiedy zbliżymy się do linii, auto na początku aktywnie próbuje zmusić nas do korekcji toru jazdy, później kierownica zaczyna wibrować. Co więcej, kiedy zdarzy się to bardzo nagle, odpalane są hamulce po to, żeby ustabilizować pojazd w torze jazdy.
Co ciekawe, Volvo też pracuje nad systemem, z tego co się dowiedziałem tutaj od przedstawicieli, w Szwecji ten system już działa, tak zwaną chmurę zdarzeń. Powiedzmy sobie, wymyślmy sobie sytuację, że zatrzymujemy się za zakrętem na awaryjnych światłach. Volvo wysyła informację do chmury, do innych samochodów, że stoimy właśnie w tym miejscu na światłach. Powiedzmy, że wpadliśmy w poślizg podczas ruszania, czy gdzieś była oblodzona nawierzchnia. Nasze auto wysyła tą lokalizację, w której to się stało i inni użytkownicy wiedzą, że tutaj jest po prostu ślisko. Co jeszcze należy pochwalić, to bardzo dobry kontrast ekranu centralnego. Naprawdę świetnie wszystko na nim widać, jest bardzo responsywny, czyli wystarczy delikatnie dotknąć i faktycznie czujemy się, jak po prostu byśmy obsługiwali wysokiej jakości tablet. Absolutnie fenomenalna sprawa. Chciałbym Wam pokazać, jak działa tutaj funkcja Pilot Assist, czyli funkcja, która pozwala bezstresowo pokonywać bardzo duże kilometry. Auto aktywnie wspomaga nas w jeździe, skręca kierownicą, dohamowuje, przyspiesza, sugeruje się autem z naprzeciwka. Na wyświetlaczu centralnym pojawia się większość informacji, łącznie z nawigacją, aktywnym tempomatem, limiter prędkości, który też adaptuje się do znaków. Wystarczy, że zatwierdzimy, kiedy przejeżdżamy obok znaku ograniczenia prędkości i to będzie nasz górny limit. Warto tutaj wspomnieć, że system rozpoznający znaki drogowe sugeruje się też danymi z nawigacji i działa naprawdę bardzo sprawnie, bardzo szybko. Zobaczcie Państwo, że tutaj przekroczyliśmy dosłownie kilka kilometrów na godzinę ograniczenie, a już mieliśmy informację o tym, że no, musimy zdjąć nogę z gazu. Wróćmy do funkcji Pilot Assist. Wybieramy, ustawiamy żądaną prędkość. Powiedzmy, niech będzie 90 na godzinę. Mamy dosyć krętą drogę, więc to będzie naprawdę trudny test dla tego systemu. Zobaczmy, auto przed nami zwalnia, przed zakrętem, nasze auto też zwalnia. Mamy wybrany maksymalny dystans i tutaj właśnie bardzo fajna sprawa odnośnie tego systemu. Może on utrzymywać naprawdę bardzo sporą odległość za autem, które prowadzi. To jest dosyć niezwykłe, bo większość systemów jednak moim zdaniem utrzymuje nawet w najbardziej oddalonym punkcie dosyć zbyt mały odstęp.
Przez co pojawia się problem taki, że na co dzień tego systemu ja osobiście często bym nie wykorzystywał, bo po prostu jazda jest zbyt gwałtowna. Auto hamuje przed nami, system reaguje zbyt gwałtownie, no i pojawia się problem tego rodzaju, że jazda jest mało płynna. Zwróćmy uwagę, kierownica samoczynnie wykonuje korektę toru jazdy, utrzymujemy stałą odległość za autem, które jedzie przed nami i jazda jest całkowicie bezstresowa. Oczywiście po jakimś czasie pojawi się informacja, żebyśmy ręce trzymali na kierownicy, ale czuć wyraźnie, że auto nam pomaga podczas jazdy. Tak naprawdę działa to bardzo płynnie. Rzeczywiście, jeżeli ktoś lubi takie gadżety, może to wykorzystywać na co dzień. Jeżeli chcielibyśmy to auto przyspieszyć, już w momencie pokazania kierunkowskazu auto zacznie się dynamicznie rozpędzać. Także naprawdę bardzo fajna sprawa. Te systemy ostrzegające kierowcę, czy to przed wymuszeniem pierwszeństwa, kiedy skręcamy w lewo, bo łącznie w tym całym pakiecie IntelliSafe mamy także funkcję, która ogranicza możliwość wymuszenia pierwszeństwa podczas skrętu w lewo, czy też uderzenia w tył pojazdu, które nagle się zatrzyma. Te systemy działają na tyle wcześnie, że rzeczywiście jesteśmy w stanie w jakiś sposób zareagować. To jest bardzo ważne, bo w niektórych autach po prostu to działa na tyle późno, że nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Zwróćmy uwagę, że już kilkaset metrów przejechaliśmy praktycznie bez jakiejkolwiek mojej ingerencji. Auto samo utrzymuje tor jazdy. Zbliżamy się do skrzyżowania. Zobaczymy, jak zareaguje. Kiedy świeci nam się zielona kierownica, to oznaka, że ten system działa w pełni. Zbliżamy się do ronda. Zobaczymy, czy auto zwolni. Samochód przed nami zwalnia, my też zwalniamy. To się dzieje bardzo płynnie, tak jakby to zrobił normalny kierowca. Tutaj naprawdę nie ma żadnej nerwowości czy szarpliwości. Auto też dokonuje korekty toru jazdy. Wzoruje się autem naprzeciwko. Gubi z ruchu. I zwróćmy uwagę, że kiedy straci z oczu samochód, przyspiesza i szuka kolejnego punktu odniesienia. Zniknęła nam zielona kierownica ze względu na spadek prędkości. Musiałem anulować funkcję ze względu, że miałem ustawione 90 na godzinę, a jesteśmy w mieście, więc lepiej prędkości nie przekraczać. Staramy się jeździć zgodnie z przepisami. Aktywuję od nowa system, od razu zapaliła się zielona kierownica. Jak widzicie, auto utrzymuje samo tor jazdy, sugeruje się autem naprzeciwko Wybiorę żądaną prędkość. Znowu to będzie 90 na godzinę. Widzimy, że ograniczenie do 60 jest anulowane. Pojawia się 90 na wyświetlaczu centralnym i na wyświetlaczu head-up. Aktywuje się funkcja Pilot Assist i widzimy, że utrzymuje tor jazdy. Zobaczymy, zbliżamy się do kolejnego ronda. Zobaczymy, jak się zachowa w tym wypadku. Bardzo dużą zaletą działania tej adaptacyjnej kontroli prędkości, adaptacyjnego tempomatu, funkcji Pilot Assist jest to, że to działa wszystko bardzo płynnie. Zwróćmy uwagę, auto przed nami dosyć ostro hamuje i Volvo też nie miało problemu, żeby swoją prędkość zredukować. Naprawdę to jest jeden z lepiej działających systemów, z jakim miałem do tej pory styczność. Tutaj należą się duże brawa dla Volvo za tak fajnie zaprogramowane systemy. Jeżeli chodzi o odbiór z jazdy tym samochodem, można powiedzieć, że bardzo pewnie się prowadzi. Nie czuć masy auta, mimo że tak naprawdę w tej wersji wyposażeniowej auto może ważyć nawet około 2 ton. Powiem szczerze, że naprawdę tutaj inżynierowie z Volvo dołożyli wszelkich starań, żeby to auto się świetnie prowadziło. Mamy do dyspozycji 4 jednostki napędowe, 2 diesle i 2 silniki benzynowe. Zasięg mocowy zaczyna się od 190 koni, kończy na 320. Także no 320 koni pod nogą to już jest coś. I takim autem właśnie jedziemy. Jedziemy tutaj modelem T6, 320-konnym, ze sprężarką oraz turbiną, czyli tutaj naprawdę auto zbiera się od samego dołu, bardzo sprawnie przyspiesza, nie ma tutaj naprawdę nic do zarzucenia. To, jak to auto przyspiesza, tak naprawdę pokazuje charakter tego auta. To przyspieszenie jest sprawne, bardzo ładnie ciągnie samochód do przodu, ale nie jest to jakieś nachalne. Skrzynia biegów też bardzo płynnie zmienia biegi, więc tutaj nie ma absolutnie się do czego przyczepić. Naprawdę drogi, którymi tutaj jeździmy, są bardzo ładnie położone. Pasują do charakteru tego auta, gdzie część trasy mamy szutrową, gdzieś pomiędzy lasami. To bardzo fajnie naprawdę pokazuje, że to auto świetnie sobie radzi tak naprawdę w każdych warunkach. To nawet Volvo sygnuje ten samochód jako taki getaway car, czyli żeby wsiąść sobie w weekend i pojechać gdzieś na grzyby do lasu, czy na rower w góry. To auto świetnie się do tego nada właśnie dzięki przeprojektowanemu zawieszeniu z wyższym prześwitem, napędem na 4 koła seryjnym w każdym modelu.
Muszę powiedzieć a propos napędu, że działa on bardzo sprawnie, odpycha auto z niesamowitą skutecznością. I co więcej, nie wpływa negatywnie na jakieś ciasne zakręty. Tak jak Wam wspominałem, ten samochód prowadzi się bardzo pewnie, nie czuć jego, no, chcąc nie chcąc, całkiem sporej masy. Wiadomo, że tutaj jest dużo technologii, dużo tak naprawdę wszystkiego. To auto jest bardzo obszerne w środku, a mimo wszystko się prowadzi bardzo fajnie i bardzo pewnie. Także tutaj zdecydowany plus dla Volvo za zestrojenie tego wszystkiego razem i tak fajny odbiór prowadzenia tego auta. Tyle informacji o nowym Volvo V90. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnej odsłonie.